Cześć Wam w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie kopanie ziemniaków w starym stylu, bo tam jedna redlina na końcu została, której nie mogłem wykopać Anną, bo za blisko rowu jest i, i, i koło mi do rowu wpadało. Także no, nie chciałem z kombajnem utopić, to ją zostawiłem i właśnie ją trzeba dzisiaj wykopać. I tak sobie pomyślałem, że tą maszyną wykopiemy. Bo jej się kiedyś używało właśnie do kopania ziemniaków. To zobaczycie, jak nią idzie kopanie. Tylko tutaj muszę naprostować to podczepianie, bo gospodarz, który przejeżdżał pokosówką, on ją zawadził i mi ją pokrzywił. Także młotek pięciokilowy, kilka razy puknąć. Które jest skrzywione, to jest skrzywione. Naprostuję, podczepiam do trzydziestki i jedziemy kopać.
Dosyć.
Uwaga na łapy. Kurczak ucieka. O nie. Dwa za kwiatami, jeden na wolności. Trzeba maszynę postawić. Postawić ją do pionu. Za krótki zaczep wózek ma, także nie dało rady go podczepić pod dolny z tyłu. Musiałem go do przodu zapiąć i tak trzeba będzie jechać z nim. Tylko że, że nie na wstecznym, tylko do przodu. Go będę pchał.
Jeszcze trzeba jakieś koszyczki, koszyczki wziąć do zbierania. To waży jak już na wózku. Tylko czy ja się tu zmieszczę koło tego zbiornika? To jest pytanie. No, ciekawe jak to pójdzie. Ja trochę na dół.
Jak to wygląda? Pięknie. No trochę ziemniaków jest. I właśnie tej redliny nie mogłem Anną wykopać, bo koło od Anny by tutaj gdzieś szło. Tutaj nie jest tak głęboko, no ale tam z tamtej strony, no to ledwo ten kombajn wyciągłem, jak mi to koło wpadło. Dlatego, dlatego takie kombinacje z tą kopaczką. No ale szkoda było tych ziemniaków zostawić. A tutaj orki mi tyle jeszcze zostało. To myślę po południu skończę. No i przed trzeba zrobić, dlatego też kopiemy dzisiaj te ziemniaki, żeby można tu już było zaorać. Jeszcze raz przejechałem, no i trochę ziemniaków jeszcze jest do pozbierania. Tyle ukopaliśmy z tej jednej redliny. Kilka woreczków piętnastokilowych. Wybierze się z tego, myślę. Podczepiamy wózek do trzydziestki i jedziemy. Nie Moniek? Poważnie, gdzie zginął? Mama mówi, że będzie ciężko ten wózek rozładować, bo jest nierówna podłoga. <clears throat> Ja tak nie uważam, gdyż ten wózek posiada hydrauliczny wywrot. Zaraz zobaczycie, jak to działa. Ta hydraulika w tym wózku. Hydrauliczny wywrot, ale pogarnąć trochę trzeba.
I jest. Dwie minuty i wózek pusty. Jeszcze tą maszynę trzeba odczepić. Maszyna odczepiona. Masz jak, uważaj na łapy. Nie Maniek? Cały czas tylko te łapy pod koła podkłada. Uważaj na tura. Teraz się ładnie przychylił. No i te ziemniaki teraz się będzie przebierało. Te drobniejsze się wodą trochę przemyje i da bydłu. Ale to jeszcze wam może nagram, jak będą dostawały. Ziemniaki już prawie skarmione. Tu jest porcja na śniadanie dla pięciu sztuk. I trochę bani im dorzucamy. Nie Maniek? Jak ba bania pachnie ładnie? Byki, ziemniaczki. I co? Mniami? Mniami, nie.
Zjadają zawsze wszystko. Dobra, i w tym filmie to wszystko, więc standardowo. Jeżeli się wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć.